Stary człowiek i morze. Z czym wam się kojarzy? Usłyszycie opowieść o książce? Nie. Rozdział mojego życia to coś, co sprawiło, że jestem taki, jakiego możecie tutaj dojrzeć. Stary człowiek i morze, tak odpowiadałem mojemu koledze, który jest młodszy ode mnie o pół roku i zarzuca mi, że nie mogę robić wielu rzeczy. Że jestem za stary, na przykład by trenować Kyokushin. Za stary, by się dobrze bawić. Za stary do wielu innych rzeczy. Dziś dowiecie się, czym jest moja pasja, czym jest właśnie ten rozdział. Pasją moją jest trening. Trenuję Kyokushin Budokai. Jest to sport walki. Jakiś czas temu było to tylko i wyłącznie karate. Ewolucja się pojawiła. Mieszane sporty walki, walka w parterze, walki w rękawicach. Robię to od takiego małego chłopca. Od podstawówki. Wszystko zaczęło się od tego, że miałem okazję oglądać różnego rodzaju filmy. Krwawy sport. Co oprócz tego? Wejście smoka. No i ulubiony serial, gdzie właśnie taki mały chłopiec o imieniu Ernie dzięki swoim umiejętnościom zmierzył się z każdym zbirem i dawał mu radę. Dlaczego o pasji? Mój oceniający już wie. Jakiś czas temu on sam do tego nawiązał, opowiadając o tym, że każdy z was powinien poszukać tego, co lubi robić. I robić to. Ja właśnie to robię. Za każdym razem, jak widziałem filmy ze sportami walki, aż mi energia roznosiła. Robiłem wszystko to samo, co oni. No i zaciągnąłem trzech moich kolegów na trening. Okazało się, że to jest droga mojego życia. No. Moi koledzy nie dali rady. Bolało. Była krew, były siniaki, był pot. I przez to zrezygnowali. Ja trenowałem o wiele dłużej niż oni. Do momentu, aż doszedłem do szkoły średniej. No i moi rodzice zakazali mi trenowania. Powiedzieli, że może coś mi się niedobrego stać. Nauczyciele będą na mnie źle patrzeć, gdy przyjdę z podbitym okiem. No i do momentu, aż nie osiągnąłem pełnoletności, nie mogłem trenować. Wróciłem na te same treningi. Z tym, że przez przerwę techniczną nie byłem w stanie zostać już zawodnikiem. Zbyt stary, jak to mawiali.
Poszedłem drugą drogą. Zostałem instruktorem. Od czterech lat w moim trójkącie bermudzkim Szamotuły, Ostródy, Gorzycko prowadzę zajęcia. Tam mam swoich ćwiczących. Tam to oni osiągają rezultaty i wyniki. To oni przywożą puchary, medale, dyplomy. A ja stojąc za nimi widzę, jak im świetnie idzie. Każda z tych osób jest w pewien sposób odzwierciedleniem mnie. Każda z tych osób dzięki mojej pomocy czegoś się nauczyła. Każda z tych osób wie, że może zrobić wszystko, co tylko sobie zażyczy. Dlaczego to? Bardzo proste. Tak jak wspominałem, powinniście znaleźć swoją pasję i robić to. Ja to robię z bardzo prostej przyczyny. Lubię to. Jeżeli ktoś wam zarzuci, że nie możecie czegoś robić, bo jesteście zbyt starzy, nie przejmujcie się tym. Znajdźcie swoją pasję. Znajdźcie swój cel. Element, który mi to daje, czy który powoduje, że czuję się szczęśliwy, to po pierwsze moi ćwiczący, a po drugie to, że nie jestem nigdy chory. Moja wytrzymałość, kondycja, tężyzna fizyczna są na dość wysokim poziomie. A oprócz tego spełniam się jako instruktor. Więc jeśli ktoś z Was ma jakąś pasję, zwłaszcza jeśli uprawia sport i słyszy od Waszych znajomych, rodziny, sąsiadów, że jesteście zbyt starzy, by biegać, by pływać, albo nawet by chodzić na imprezy, nie wierzcie im. Odpowiadajcie tak jak ja mojemu przyjacielowi. Stary człowiek i może.